Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnego rosyjskiego noża od marki NOKS, tym razem jest to balisong. Długość całkowita 22,6 cm, długość głowni 8,9 cm, grubość głowni 4,7 mm, więc dość sporo. Stal głowni to 440, czyli prosta stal nierdzewna, hartowana pomiędzy 56 a 58 Hz. Szlif płaski, matowe wykończenie głowni. Na samej głowni nazwa napisana cyrylicą, balisong. Design A. Biriukow. Nazwa i logo producenta przedstawiające pterodaktyla. Z drugiej strony nazwa stali 440. Dość grube tankpiny. Rękojeść to okładziny z czarnego G10. Dostępna jest też wersja z czernioną głownią. Luźno latający tilacz. Ale widziałem, że niektórzy przerabiają go na spring latch. Może sam kiedyś to zrobię. Clip znajduje się po stronie safe handle. Jestem przyzwyczajony do tego, że clips i latch znajdują się po stronie bite handle, a nie przeszkadza to we flipowaniu. Tak, da się machać tym balisongiem. Jest to całkiem przyjemne. Podsumowując, naprawdę solidny motylek za normalne pieniądze. Czy nadaje się jako balisong na początek? Moim zdaniem tak. Na pewno nie rozleci się po tygodniu machania. Dużo bardziej obrywa podłoga, meble i wszystko wokół niż ten nóż, kiedy <laughs> wypada mi z dłoni, więc nie jest tak źle. Lubię go. Jedyne, co bym zmienił, to stal na trochę lepszą, na przykład D2, którą NOKS stosuje w swoich nożach. Choć NOKS posiada w swojej ofercie również balisong ze stalą D2, a niektóre modele innych noży dają możliwość wyboru stali, to jednak ta wersja nie jest dostępna z inną stalą niż 440. Szkoda, ale może kiedyś to się zmieni. Nawet gdyby cena była wtedy trochę wyższa, to i tak nadal byłby to bardzo konkurencyjny nóż w porównaniu z drogimi balisongami innych firm. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.